Siemano. <laughs> Po chwili nieobecności wracam po lekkim przeziębieniu. Głosik jeszcze też wraca do normy. <clears throat> A ja mam dla Was dzisiaj trochę lekko, no może być lekko spóźnione informacje, bo to wczoraj się pojawiły, o newsach, dość gorących newsach, jeśli chodzi o Borderlands. Chłopaki z Gearboxu na PAXie 2013 troszeczkę <laughs> ujawnili informacje. Także <laughs> czeka nas nie lada gratka, bo już 2 kwietnia będzie kilka wypasionych rzeczy. Będzie nowa postać, Krieg The Psycho, którego widzicie tutaj. Puścili trailera. Te wszystkie informacje, o których mówię, będą w opisie filmu. Będzie Krieg The Psycho, <laughs> szósty Vault Hunter. Będzie level cap do 61 poziomu. To jest już potwierdzone i przy każdym poziomie będzie dodatkowy punkt do drzewka umiejętności, więc będziemy mieli 11 punktów do drzewka umiejętności. <laughs> Także wow. Można już zacząć myśleć, gdzie sobie je upchniemy. Co jeszcze? Będzie coś lepszego od Legendary, broń, jeśli chodzi o broń i przedmioty. Będzie Pearl, Pearlis, coś tam i tak dalej. I to się zacznie od 51 poziomu do 61, czyli rzeczy lepsze od Legendary i wyższe poziomy do znajdowania. Co jeszcze? Tak, z tego co pamiętam. To chyba wszystko. Oczywiście będzie nowe DLC, ale to będzie dopiero chyba w czerwcu. A teraz 2 kwietnia to są chyba wszystkie zmiany, które wejdą w grze. Co jeszcze? Jeśli nie masz Sezon Passa, to za niektóre z tych dodatków, zaraz zobaczę, które dokładnie. Krieg. Tyk, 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 tu gdzieś było pisane chyba. O, tutaj chyba mam napisane, tak. Ach, jeszcze jedna rzecz. Trzecie przejście, Ultimate Vault Hunter Mode i będziesz mógł wejść na ten trzecie przejście od początku, mając level 50. Więc można powiedzieć, od początku gra na 50 możesz iść i teraz farmić wszystkie rzeczy po kolei, których ci brakowało i nie trafiłeś <laughs> w dwóch przejściach. Bo na przykład już masz 50 i nie masz, tak, na przykład ja nie mam Ruby fajnej albo Love Tamper tej zbroi. Nie mam tych rzeczy fajnych, mam na 40 których poziomach, więc są bardzo kiepskie.
I będzie można sobie te rzeczy dorobić. Więc wreszcie zrobili to, na co wszyscy czekali. Nie trzeba teraz odpalać nowej postaci, przechodzić od nowa gry na normalu, na Vault Hunter, przefarmić wszystkie rzeczy i potem dorzucić do tej swojej postaci, którą szedłeś pierwszą. Ja na przykład teraz idę tylko Assassinem i no nie wiem, czy będę szedł kimś nowym, czy na przykład Kriegiem będę szedł, czy nie. On będzie bardzo podobny do Assassina, bo będzie miał osobne drzewko też do melee attack. A jedna fajna rzecz, którą gdzieś tam usłyszałem, to taka, że jak na przykład jak macie u Pyropita, gdzie on wali blastem nową i zapala was, to Krieg w tym momencie, jak będzie płonął, to będzie zadawał większe obrażenia od ognia. <laughs> Więc ma niezłego powera. Oczywiście ma jakąś tam siekierę, może ją rzucać i tak dalej. I jeszcze też fajną rzecz zauważyłem, że jak jest w Second Wind Held, to rzuca dynamitem do czasu, aż załatwi gościa. Czy coś jeszcze? Aha, jakie będą opłaty? Już sprawdzamy. Tak. Jeśli masz Season Passa, to wszystko będzie za darmo, to dodatki drugiego, a jeśli nie masz, no to będzie Cię kosztowało 4,99 dolara. Takie opłaty. Ultimate Vault Hunter Mode oczywiście będzie za darmo. Potem dodatkowo wychodzi jeszcze jakaś Diamond Themed Loot Chest Edition of Borderlands 2 i to będzie wypuszczone w maju i tylko 5000 kopii za 99,99 99 dolarów i 99 centów. Taka jakaś specjalna wersja Bordera. <coughs> Czwarte DLC będzie największym. <laughs> Gearbox ogłasza, że będzie największym z dotychczasowych. Znaczy będzie miał największą przestrzeń, tak jak trzecie DLC. A ono się nazywało jak? Takie duże, że aż zapomniałem. Nie, oczywiście Big Game Hunt tego Sera Hammerlocka. Co z tego, że ono jest obszarowo duże, jak wcale nie ma więcej questów. Po prostu mamy się tylko nabiegać od punktu A do B. I coś jeszcze pokazali. Aha, na koniec, na PAX East, na panelu Gearboxu pokazali mały teaser, w którym występowała Tiny Tina, która grała w Dungeons and Dragons Board Game, czyli grę taką planszową, tak? Nazywaną Bunkry i Badasses. Bunkers and Badasses.
I tutaj jest takie małe pytanko, czy to nie jest przypadkiem nazwa czwartego DLC. Ten poziom, na którym pokazują, jak Krieg biega. Czekajcie, gdzie to było? Zaraz zobaczę. Tutaj jest główny, tutaj jest Yoti Slay. To gdzie jest? A, tutaj u Master Keys. Aha, będzie tak. Pokażę Wam z Master Keysa link do J Slay filmu link, żebyście sobie rozszerzyli trochę info. I pokażę Wam na Eurogamerze <clears throat> artykuł, też link będzie. I tutaj jest coś takiego, nie wiem czy wiecie. Master Keys tu pokazuje, tylko że to pokazuje z targów pewnie filmik nagrany z tego Kriega, drzewko jego, nie? Jest na sieci, nie wiem czy wiecie, taka strona, gdzie macie drzewka. Tylko że na tego piątego <laughs> jeszcze nie ma. I jak tutaj zacząłem sobie sprawdzać, czy przypadkiem, jak to jest Assassin, tak, wchodzimy na tą stronę, to możecie sobie drzewko budować i sprawdzać, jak będzie Wam wyglądała sprawa zużycia punktów, tak? Co tu możemy dodać? To zostanie nam coś jeszcze? 8. No tu jeszcze by się przydało. No to tego może raz, dwa, trzy, cztery. O! 4 niestety tylko, tu za dużo dałem gdzieś. No, powiedzmy, że coś takiego. I myślałem, że tutaj będzie gdzieś Psycho czy coś takiego, ale go jeszcze nie ma. Chociaż tutaj <coughs> już pokazywali. Tutaj gdzieś pokazują, jak już grają. Tu jakaś sala dziwna. On rzuca przedmiotami, a potem gdzieś tu jest już mały gameplay. I to jest gameplay, gdzie nie za bardzo rozpoznaje jakąkolwiek lokację, więc to musi być już z czwartego DLC. Czy to jest to? HGW, <laughs> że tak powiem, nie wiem. Zobaczymy. No, to tak z nowości powiedzmy, że już za kilka dni będzie można łoić znowu. <laughs> Szukać, a jeszcze ten Pearl. Szukać nowych rzeczy. Gdzie ten artykuł? Gdzieś tutaj napisali o tym Perlu. Pearlescent Weapon Rarity. Znaczy to się w ogóle wzięło z Bordera jedynki. Niektóre gry, jakiś glitch był i pokazywały się na biało i ludzie zaczęli tego, tak to nazywać, że to są te perłowe rzeczy, które są lepsze od Legendary. I Gearbox to podłapało <laughs> i stworzyło całą klasę nowych broni właśnie w przy level capie od 51 poziomu do 61. Także myślę, że <coughs> będzie ciekawie. Ciekawy jestem jednej rzeczy. Jak gra się będzie skalowała? Czy jak będzie nam rósł poziom i będziemy znajdować nowe rzeczy na początku, pewnie jakieś shitstormy, a te legendary, nowe poziomy legenderów, nowe legenderów, może tak to nazwać, legendarnych przedmiotów, nowe poziomy uników i tak dalej, nowe bronie z questów, jakieś uniki fajne, no i te perle. Ciekawi mnie, jak to się będzie skalowało. Czy te bronie, które teraz mamy, jak dojdziemy nawet do 61 poziomu i będziemy mieli rzeczy na 50, zakładając, że nie znajdziemy nic fajnego przez te 11 poziomów, albo jakąś jedną czy dwie rzeczy, to <coughs> jak to się będzie skalowało? Czy tymi broniami będzie można w ogóle operować, czy to będzie już jakiś crap, nie? I trzeba będzie nowych broni szukać, czy nawet używać trochę kluczy z Golden Chesta, żeby do tych wyższych poziomów dobrać sobie bronie jakieś, żeby działały w ogóle, nie? Bo <laughs> jak nie będą działały, to z 50, no to tak naprawdę wszystko to zabraliśmy. Mam już kolekcję kilkuset przedmiotów, kilkuset, w różnych save'ach porozkładane. W głównym mam, nie wiem, około 300 i to jest 1/5, bo mam osobno save'a zrobionego na tarcze, osobno na item, na reliki, osobno na granaty, osobno na class mody, osobno na givery, więc tego jest troszeczkę. I jak to wszystko będzie krapem, no to od nowa <laughs> można powiedzieć, że dojdziemy do 61 i zaczniemy od nowa zbierać rzeczy. <laughs> Aktualizować, może tak, bo jakby rzecz może będzie ta sama, tylko poziom się zwiększy i statystyki się zwiększą. No zobaczymy, jak to będzie. No nic, tyle mojego gadania. <laughs> Trochę się rozgadałem jak zwykle. Myślę, że będzie czym się pobawić. Tyle z nowości z Bordera. Dzięki za uwagę. <laughs> Trzymajcie się, cześć i do zobaczenia na Pandorze oczywiście. Pa!